Hej, hej moje kochane, witam Was po raz kolejny dzisiejszego dnia. E, tada! Zobaczcie, co do mnie przyszło. Tak, właśnie, e, właśnie dopiero co odpakowałam, bo nie wiedziałam, co to jest. Bo już zapomniałam, już naprawdę zamawiałam tyle tych ostatnio paczuszek, w sumie nie aż tyle dużo, ale, ale z takimi przerwami, czyli właśnie najpierw zamawiałam to z Superdrug, a potem te z AliExpress, który, na które jeszcze czekam. E, potem domówiłam właśnie jeszcze e, z, ze stronki e, Cult Beauty, em, oczywiście z, za namową, w sumie za rekomendacją e, Kini, to już Wam wspominałam, e, więc to zamawiałam, zamawiałam jeszcze też, e, nie pamiętam z jakiej strony i skąd, ale też zamówiłam tusz, na który też czekam. Elizabeth Arden chyba to był, nie? Już nie pamiętam. Albo Estée Lauder, nie pamiętam. E, jedną z dwóch. E, no i przyszła przesyłeczka. Przyszła przesyłeczka. Nie mogłam się powstrzymać, więc tylko odpakowałam po prostu z, z tego, czyli tej takiej folii fajnej, którą zawsze lubiłam sobie cykać, e, bąbelkowej. No i przyszedł do mnie ten przepiękny, przepiękny rozświetlacz, o którym Wam wspominałam. E, jest on wykonany przy współpracy z Jaclyn Hill. Jest to generalnie amerykańska jakaś vlogerka, blogerka czy youtuberka nawet. E, nie wiem, nigdy nie, w, nigdy nie wnikam w żadne tutaj historie, kto, wiecie, tak samo jak było z, z siostrami Chapman, z a propos pędzelków, więc ja nigdy nie wnikam, czyje to tam, czy tam perfumy są tej, czy tamtej, nieważne, ja po prostu testuję i, i mnie nie obchodzi cała historia, jak on tam powstał i kto go tam e, stworzył. E, jest to oczywiście Becca, e, Jaclyn Hill Shimmering Skin Perfector Pressed i kolorek Champagne Pop, czyli taki po prostu e, szampański. Tak, pudełeczko jest przepiękne, złote, z taką tutaj, generalnie z taką, nie wiem, czy to widzicie, tak jakby krople wody na nim były. No, takie kropelki wody, takim wodnym, fajnym. E, prezentuje się on tak, taki klasyczny, bez żadnego szału. Jeżeli chodzi tak, jakbym miała wybrać em, designersko, to pewnie bym wybrała Merylu. Natomiast tak właśnie wygląda, jest takie, nie wiem, chyba metalowe. To jest takie gumowo-kauczukowe, e, tak się prezentuje. Zaraz otwieramy. Dobra, schowam wam lusterko. Tak się prezentuje on po otwarciu. Tutaj mamy folię, oczywiście zabezpieczenie. Czekajcie, było zabezpieczenie, ja zaraz pewnie coś zrobię standardowo. Przede mną nie ma co zabezpieczać. Z paznokciem dziabnę. Tak, tu jest ta właśnie folia z wyrytym napisem Becca. E, oczywiście dziękuję, przychodzą do mnie wiadomości, za chwilę, za, za chwilę Wam tam poodpowiadam. E, no i zobaczymy. Kolorek. O Jezu, jaki mocny jest. O, jaki mocny jest, strasznie złoty. Bardzo złoty, bardzo ciepły. Taki jest kolorek. Mam nadzieję, że coś widzicie. Czekajcie. Chyba teraz, co?
Widać? O, tutaj jest ta poświata. Tak, tu jest ta poświata. Za chwilę zrobimy test na żywo. Ja mam na twarzy tylko podkład, więc yy, specjalnie, specjalnie nic nie nakładałam. Czekajcie. Zupełnie jest inny od, od Merylu. Zupełnie. Dobra. No zobaczcie w ogóle, jak one wyglądają. Może gdzieś tam nuta jest z daleka, wiecie. Podobna, natomiast ten jest taki zimniejszy, ten jest cieplejszy. E, no, tak się prezentują. Ten jest dużo ciemniejszy i taki cieplejszy niż ten. Więc e, zaraz Wam pokażę. Tutaj będzie Mary Lou. No, to jest taki, taki zimniejszy ta Mary Lou i taki, taki bardziej przyćmiony. Ten jest strasznie ciepły. On chyba będzie też fajny, wiecie co, na... To jest tutaj. Ja nie wiem, czy Wy widzicie to w ogóle w tym świetle. O, tutaj, ale widzę, że mi się świeci ręka, więc coś tam widać. Za chwilę nałożę oczywiście na policzek. Mam nadzieję, że będzie tutaj widać najlepiej. Wytrę tylko rękę, bo zaraz się upaćkam, znając mnie. Dobra, no co? No, przystępujemy do aplikacji. No, Kinia tutaj ostrzegała, żeby też, wiecie, zacząć delikat, od, od delikatnej aplikacji, więc tak właśnie uczynię. Także nie świecę Wam lusterkiem, pokazuję Wam, przybliżę się. O, przybliżam się. Widzicie, ja się generalnie w ogóle świecę. Ja mam taką właśnie fajną karnację, taką fajną, nie? Bo ja się przechwalam, że mam fajną cerę, ale faktycznie mam taką błyszczącą i mam jakby naturalny róż, także no, ekonomicznie zostałam stworzona. Nałożę faktycznie, zobaczcie, jak się nabiera na pędzelek. Używam oczywiście pędzelka z Avonu. Szczepię, yy, sypie się, sypie się dość. Muszę sobie wziąć lusterko, bo aż, aż muszę sama zobaczyć efekt. Czekajcie. Żebyście wy widziały i ja. I nakładam delikatnie. Bardzo delikatnie. Śmiało mogę wziąć więcej. Lepiej go dokładać niż nałożyć za dużo. No wydaje mi się, że on będzie świetny, ale to naprawdę świetny na... na... Będzie superowy na wiosnę, na lato. Wieczorkiem. Zobaczcie. Piękny jest. Nie wiem, czy wy to widzicie. Czekajcie, nałożę może na, z tej strony. Widzicie teraz? Tutaj nałożyłam. Ja go rozblenduję sobie tym drugim pędzelkiem, będzie chyba lepiej. Tylko wiecie co, właśnie, no jednak trzeba z nim uważać, żeby właśnie nie położyć takiej, tak jak ja to teraz właśnie zrobiłam. Położyłam sobie taką plamkę i później właśnie tak jak Kinia też mówiła, żeby właśnie bardzo delikatniutko e, go używać, bo faktycznie, zobaczcie, jak on jest fajnie tak, on jest dość mocno napigmentowany, to jest też e, druga sprawa. Jest naprawdę mocno napigmentowany, położymy sobie na nos, ale jest bardzo ładny, jest faktycznie bardzo ładny. Po dłuższym oczywiście używaniu, bo to, to na pierwszy rzut oka nie jestem w stanie wam zbyt wiele powiedzieć, natomiast po dłuższym jego używaniu powiem Wam, czy był wart swojej ceny. Oczywiście cenę za chwilkę też Wam powiem. Czekajcie, jeszcze nałożę sobie tutaj na łuku pidam. Nie, no jest fajny. Jest fajny. Bałam się, czy będzie mi ten kolor pasował, bo Kinia ostrzegała, że on jest raczej taki właśnie bardzo, bardzo ciepły. I to faktycznie jest, to jest taki, nie wiem czemu szampański, bo to jest taki złoty. Ja teraz nałożę znacznie więcej, żeby Wam pokazać.
Zobaczcie, to jest takie po prostu złotko, ale przepięknie się, e, przepięknie on wygląda na policzku. Ja uważam, że wygląda cudnie. Uważam, że wygląda bardzo fajnie. Tylko mówię, nie tym pędzelkiem. Zły pędzelek sobie wzięłam, on jest za, za taki delikatnie jakoś za, za mięciutki jakby dla mnie. O, tym sobie rozprowadzę na czoło i położę jeszcze na brodę. Fajny jest. Zobaczcie. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Może ja wam tutaj... Może wam coś zoom... O, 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 o. Widzicie tutaj tą poświatę? Taki... Kurczę, taki ciepły, brzoskwiniowo, różowo, złoto. Nie wiem, taki, taki dziwny jest. Ale bardzo ciepły kolor. Bardzo ciepły. Nałożę go znowu więcej, żeby wam lepiej to jakoś pokazać. Naprawdę już teraz nałożę dość, dość, dość. Ale tylko po to, żebyście go lepiej mogły zobaczyć. Fajny. Naprawdę fajny i, i nie żałuję póki co, póki co, że go kupiłam. Zobaczymy, jak się będzie trzymał, czy się mi tutaj nie porobią żadne właśnie z niego jakieś plamki, czy się nie powyciera, nie poprzeciera. Dam Wam znać. Dobra, ale myślę, że jest fajny. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy Wy dobrze widzicie. O, widzicie? Tutaj właśnie ta taka poświata fajna. O, o teraz. Jeszcze może Wam... O, teraz może? Bardzo ładny jest. Tutaj to taki ciepły kolorek. O, o tu. No mówię tak, o, o, w ogóle się podniecam, no ale widzę właśnie siebie tu z daleka. Ja się teraz odsuwam. Mam nadzieję, że to dobrze było widać. E, fajny, fajny produkt. No na pewno, według mnie, no wiecie, ja to jestem oczywiście, ja nie żałuję tam na produkty, jeżeli wiem, że coś ma być dobre, ale e, no nie powinien kosztować aż tak dużo. Nie powinien. Bo na przykład nie jest to, u, u Kini jakoś był taki efekt naprawdę wow. Natomiast u mnie uważam tego wow, takiego zachwytu, super zachwytu e, nie ma. I może dlatego ja też nie powiem, że dałabym tutaj, wiecie, się pokroić za ten rozświetlacz. E, nie. Nie, bo uważam, że Mary Lou również jest świetna, e, ale ma fajny faktycznie odcień i wydaje mi się, że on będzie świetny e, wieczorowym wyjściem, wieczorowym wyjściem, wieczorową porą e, na jakieś wyjście e, w taki cieplejszy dzień, gdy skóra jeszcze będzie naturalnie opalona, plus właśnie on taki jest właśnie opalizujący, dla mnie jest taki opalizujący, także do opalonej skóry on da piękną taką poświatę tutaj, zdrową, piękną poświatę. Zobaczcie, naprawdę jest bardzo ładny. Jest bardzo ładny, nie żałuję, że go kupiłam, ale na pewno mógłby kosztować mniej, e, przynajmniej o dyszkę, tak Wam powiem. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, to jest równe trzydzieści funtów. E, równe trzydzieści funtów, natomiast ja jeszcze później e, za przesyłkę zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt pięć, zamawiałam ze strony Cult Beauty. E, odsyłam Was na tą stronkę. Jak będziecie miały jakieś zapytania, to oczywiście pytajcie mnie pod filmikiem w komentarzu, to Wam Napiszę. E, Becca, polecam Wam e, przetestować przynajmniej, przetestować. Nie będę musiała razie zakupić, bo, bo jeszcze chcę się z nim obyć. Chcę zobaczyć, jak się będzie zachowywał na mojej skórze. Także to był mój nowy zakup. Chciałam Wam z Wami się tym podzielić, zrobić test na żywo. O, nie wsadziłam nawet tej folijki, spoko. Dobra, już chowam. No, dali zabezpieczenie, a ja sobie, wiecie, lekceważę. Okej. Także taki oto rozświetlacz, mój nowy nabytek. Zobaczymy, powalczę z nim jeszcze trochę. W sumie nie powalczę, tylko się poobywam. E, tak wygląda, będę Wam tu świecić, bo jest bardzo takie odblaskowe to pudełeczko złote. Dobrze, mam nadzieję, że test Wam się podobał. Że cokolwiek było widać, ja dopiero zobaczę, jak będę, z, e, będę obrabiała Wam ten filmik. Cały czas mi bluza, kaptur mnie ciągnie do tyłu. E, dobrze, dziękuję bardzo za poświęconych kilka e, minut. E, oczywiście postaram się jeszcze przyjść do Was jeszcze z jakimś filmikiem, także chciałabym bardzo Wam nagrać dzisiaj trochę więcej filmów, bo nie wiem, co będzie jutro, pojutrze. E, dobrze, dziękuję bardzo za oglądanie. Odsyłam Was na e, Facebooka, Twittera, Instagrama oraz Pinteresta. E, mam nadzieję, że ten test Wam się podobał. Jak tak, to oczywiście bardzo proszę zostawcie łapkę w górę. E, na drugi test odsyłam Was do kanału e, The Pink Rock, do Kingi. E, tam macie troszeczkę więcej na jego temat, ona fajniej, obszerniej się wypowiada. E, ja po prostu tylko testuję. No, także bez takich, wie-, wiecie, szerszych informacji tutaj. Ale produkt fajny, fajny, fajny produkt, tylko mówię, jak dla mnie mógłby kosztować dwadzieścia funtów, to też by było naprawdę spoko. Dobrze, dziękuję bardzo za oglądanie. Ściskam Was bardzo mocno. To był test na żywo i moje pierwsze wrażenie produktu Becca Jaclyn Hill Champagne Pop i to jest oczywiście rozświetlacz. No, dziękuję, pozdrawiam, buziaczki Wam przesyłam. Bajo!